Siemanko moi drodzy! Czas na zasiadkę. Czas na piękną zasiadkę. Czas na jesienne polowanie. Na kabany. Kochani, jestem na Szwałku, stanowisku numer pięć, które miałem zarezerwowane już, o, pewnie gdzieś z pół roku temu. Zobaczcie, jak jest pięknie. Piękna polska złota jesień. No jestem sam. Prawdopodobnie jutro znajomy z forum dojedzie na stanowisko numer cztery. A ja zabieram się do ciężkiej pracy. Kochani, chcę się usprawiedliwić. Naprawdę nie wiem, ile będę w stanie dzisiaj dla was nagrać z racji tego, że robi się coraz później. Ja mam sześć wędek do wywiezienia. Obóz rozbiłem, wszystko jeszcze ogarniam, a teraz jak wiadomo szybko się robi ciemno, także umówmy się, jak nie ogarnę dzisiaj, jutro i tak będę przewoził z całą pewnością, jutro wam wytłumaczę miejsca, wezmę GoPro na głowę i zobrazuję wam tą zasiadkę. Wytrzymajcie kciuki i zapraszam na film. Kurde, jeszcze z emocji nawet kapoka nie zdjąłem, tylko kawkę wstawiłem w międzyczasie. Miałem branie. A pierdziele. Jest około w pół do dziesiątej. Jakieś piętnaście minut temu miałem branko. Taka z pięć sześć kilo rybka, no przed samym podbierakiem się spięła, kurczę. Masakra, szkoda. Po prostu szkoda. O, w międzyczasie woda na kawkę już zaczyna burczeć. Coffee time, a później sobie pogadamy. I mamy popołudnie, za chwilę będzie przewózka. I nie jestem sam, dojechało wsparcie.
Siemano!
Jest Przemek akurat z forum Karpiowej Przygody.
Tak. Pierwszy raz się widzimy, napisałem.
Ale na forum warto być, widzisz, można się zgadać sobie na, na zasiadeczkę, nie?
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie.
I Przemek usiadł na stanowisku numer cztery, także jesteśmy po sąsiedzku, także razem będziemy pracować, wywozić i działać, nie?
Tak jest. Dał mi gorsze stanowisko.
Specjalnie, żeby nie połowił na dzień dobry, żeby dostał w tyłek. Tak się robi. <laughs>
Nie no, pokora do tej wody jest. Ja tu trochę miałem do przejechania, ale no mówię, no nie miałem z kim jechać.
No bo to z Warszawy aż cisnąłeś, nie?
Z Warszawy. No to nie jest to aż, aż tak daleko, nie?
Ale kawałeczek, kawałeczek jest, nie?
Cztery godzinki karpiowozem. No nic no, zobaczymy.
Także my działamy i bierzemy się do roboty, a wy trzymajcie kciuki.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain. Me and my conscience had a talk today. Told me when I see the trouble, better walk away. Way. Sometimes you gotta space out. Sometimes you gotta change route.
Jesteśmy po drugiej nocy. Wczoraj z Przemkiem wywoziliśmy naprawdę, kurczę, późno te zestawy. Dlatego już nie nagrywaliśmy, do tego wczoraj była po prostu zabawa z żywiołem, obóz przetrwania. Tak lało i wiało, że to była jakaś po prostu, słuchajcie, masakra. O, coś piknęło u Przemka.
Była tragedia po prostu, naprawdę, dlatego nawet nie nagrywaliśmy, full roboty, nie? Dzisiaj będę przewoził, wcześniej gdzieś o godzinie trzynastej zacznę. To wezmę na głowę GoPro, gdzieś tam pokażę wam co i jak. I w końcu mamy piękną pogodę, świeci słoneczko, aż chce się żyć. Jestem właśnie po porannej kawie, także bierzemy się do pracy. No i jestem na wodzie. Piwko w pontonie, echo sonda. Pływamy i patrzymy, zobaczcie, jak jest pięknie. Kurde, petarda, w końcu taka piękna polska złota jesień. Okej, płynę na górkę Rusaka, jako że mamy totalnie wolną wodę, więc z Przemkiem, kurde, od górki Pankiewicza po Rusaka na całej szerokości na tym areale mamy zestawy. Dzisiaj właśnie przewozimy. Temperatura wody dwanaście i osiem, także nie jest naprawdę, kochani, źle. Sądziłem, że będzie troszeczkę chłodniejsza. No i dobra, teraz trzeba znaleźć górkę Rusaka. Interesuje mnie wejście do górki. Tak gdzieś z pięć do dziesięciu metrów od tego wejścia w tych rynienkach będę chciał położyć właśnie pierwszy zestaw. O i chyba zaczyna nam się górka. Tak jest. No i właśnie napłynęliśmy na górkę Rusaka. Zobaczcie. Idealnie. Teraz schodzimy w kierunku zejścia z powrotem. Tu stoi ładnie habojka. Wyjście z górki na pięć dwa metra. Teraz tak. Tutaj finezyjnie kuleczki szesnastki, garść kulek, dużo peletu i dwie łyżki orzecha. Sypiemy i kładziemy zestaw. Zestaw tutaj położę na skraju nęconego. O. Zapinamy szybko klips. Kładziemy kijek. I wracamy do brzegu. No słuchajcie, nie byłbym sobą, gdybym jakiejś hardkorowej wywózki nie zrobił. Jestem blisko stanowisko numer dwanaście, że akurat nikt tu nie siedzi, więc jedną wędkę położę też tutaj. Marker położyłem na głębokości sześciu metrów. Tutaj wychodzi ten fajny, dosyć obszerny rowek. Bardzo popularne miejsce z, ze stanowiska numer dwanaście, a że akurat nikogo tutaj nie ma, więc można poharcować. I tu, mając tyle zestawów i wolną wodę, można korzystać. W zanęcie dwie garście kuleczek squidowych i dużo peletu. Dosłownie też łyżeczka orzeszka. Pelet niech sobie tam pracuje. Garść kulek też niech zostanie. Na włosie też squid, podbity pop-upem squidowym. Także zobaczymy. Za chwilę kładziemy zestaw. Mam nadzieję, że żyłki mi wystarczy, żeby wrócić na piątkę. Przynajmniej powinno. Oj, dobra, teraz trzeba tak, tutaj ulokować obok zestaw.
Oh, nie ma miękkiej gry. I tutaj na uboczu sypanego leci zestawik. Szybciutko wkładamy klips. Kładziemy, opa, kładziemy kijek i naginamy do brzegu. Piękny czas. Wszystko jest obstawione, słuchajcie, od rogu trzcin w połączeniu ze stanowiskiem numer sześć. Wejście górki Rusaka. Tam jest fajny blacik. Tutaj zestaw jest położony jakieś dwadzieścia metrów trzydzieści za górką. Środkowy, lewe wyjście górki na wodę i lewy zestaw hen hen aż pod stanowiskiem numer dwanaście. Co oznacza teraz tylko jedno. Zasłużony odpoczynek, chillaucik, czas na piwko. A wy trzymajcie kciuki, żeby zmienić trochę tok tej zasiadki. Jedna doba z rybką, jedna doba, w której nie działo się nic i przed nami trzecia doba, przed Przemkiem druga. Pozostało czekać na jesiennego misia. No co, Przemo? Za mną trzy doby, za tobą dwie.
No, ciężkie na pewno. Dwie doby.
No, pogoda nas nie rozpieszcza, co?
Nie wiem, jak miałeś pierwszego dnia, ale od samego przyjazdu Armagedon.
No ja pierwszej doby trafiłem jeszcze spoko pogodę, tylko też dużo nie nagrałem, w zasadzie nic, bo już mi się, wiesz, ciemno porobiło, zanim wszystko ogarnąłem. A sześć patyków powywozić, kurczę, ojej.
No tak, dwudziesta druga to jeszcze dopiero zakończyłeś wywożenie, nie?
Ta.
No.
No wiesz, samemu na spokojnie sobie, a wiesz, jak jest też ciemno, no to ruchy masz dwa razy wolniejsze, bądźmy szczerzy, nie?
Dokładnie.
A druga sprawa, że też trzeba jeszcze, jeszcze bardziej uważać na siebie, nie? Być bardziej czujnym, bo gdzieś tam po ciemku łatwo gdzieś tam się potknąć, sobie krzywdę na pomoście i tak dalej zrobić, nie?
Dokładnie. Ale branie miałeś, widzisz.
<clears throat> Ale, ale branie właśnie miałem, kurczę, drugiego, drugiego dnia, to był już wtorek rano, dziewiąta piętnaście, miałem właśnie taki, kurczę, odjazd delikatny naprawdę bardzo. I dosłownie pół metra od podbieraka spiąłem rybę. Później dojeżdżasz ty i zaczyna się zabawa już, kurczę, na dwa stanowiska, cztery i pięć.
No, na grubo.
Już na grubo, wieczorek integracyjny też był wyśmienity zresztą.
O, ale ten wieczór dał mi popalić i to naprawdę.
Ale dał popalić, bo
Ciemno, deszcz na pontonie.
wiatr do tego, który także nie, nie ułatwiał.
Wiatr, zimno. osiem stopni było, także
No warunki naprawdę dają nam w kość. Ale gdzieś...
Ale już nie, by bywało gorzej.
Ale, ale widzisz, co jest, co jest fajne, i ty i ja doskonale przygotowaliśmy się pod względem technicznym do tej zasiadki, czyli ciepłe ubrania, bielizna termoaktywna taką porą roku, żeby mieć lepszy komfort, jakiś namiot z narzutą, z sypialnią.
Namiot z narzutą, z sypialnią, piecyk. No to jest podstawa, no na taką pogodę, na, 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 na jesienne karpiowanie, no to
No tak, bo żeby, żeby tutaj pojechać tak przygotowanemu jak w lato, z jednym kompletem czy dwoma ubrań i tak dalej, sprzętowo taką porą roku trzeba naprawdę no mieć, lecieć grubo, żeby po prostu się dobrze wyposażyć i później nie żałować, że czegoś się nie wzięło i człowiek później moknie, marznie i zwyczajnie wraca chory po zasiadce, albo tą zasiadkę musi wcześniej kończyć, bo zdrowotnie już nie daje rady, nie?
nie, nie ma możliwości. No. No.
Słów kilka może o zestawach. Moje pierwsze trzy wędki, skrajna prawa jest na rogu szóstki, środkowo jest na górce Rusaka, lewa na blacie jakieś pięćdziesiąt metrów na prawo od górki. Kolejne trzy zestawy, jeden jest prawy skrajny ze Skaja jest na za górką, w kierunku na, na tak zwaną chałupę. Z lewego rogu pomostu wszyscy szwałkowi bywalcy będą wiedzieli, o co chodzi. Środkowy natomiast jest z lewej strony na wyjściu na wodę za górką. To właśnie ten zestaw zrobił branie. Z kolei lewy skrajny jest aż pod stanowiskiem numer dwanaście. Teraz kil...
No tam się, tam się napłynąłeś, no.
Tam się napłynąłem. Teraz kilka słów, Przemek, może o tym, jak ty.
No ja, ja mam tutaj stanowisko obok czwóreczkę. No i ja mam tak naprawdę obłowioną, obstawioną jedną górkę, tak? Pankiewicza.
Pankiewicza, no.
Jedno standardowo, no tak jak tradycyjnie moje, no to postawiłem na, na samej górze na blacie, na, a, a dwa kolejne zestawy, no to już tak próbuję bardziej jesiennie, czyli na zejściu z blatu, jak, jak kończy się ta górka, to parę metrów obok postawiłem i po prawej, i po lewej stronie. No. Ja płacę dalej frycowe na to łowisko, bo woda jest przepiękna, nie wiem, czy pokażesz tutaj kadry, ale jest ogromna, przepiękna, ee, cicha, spokojna, nie ma tu w ogóle ludzi, naprawdę, jest, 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 jest odludzie.
No to jest, Szwałk jest taką oazą spokoju i ciszy, nie?
Tak. Tak, zdecydowanie. No i ja, ja płacę tutaj frycowe, ale myślę, że jeszcze coś podziałam, bo...
No ale jeszcze jesteśmy dopiero na, na półmetku tej zasiadki tak naprawdę.
No, no tak, tak.
Jeszcze, jeszcze drugie tyle przed nami.
Ale, ale chciałem powiedzieć, że, że, mam, że mam naprawdę dużo pokory do tej wody i tutaj nie spodziewam się, że, że nie jechałem na pewno tutaj z takim nastawieniem, że, że przyjechałem na jakąś komercyjną wannę i się nałowię.
No.
Ja, ja, jak się uda, to super, jak nie, no to i tak bardzo miło, bo, bo, no bo spędzam jesień, październik nad wodą, pod namiotem, na zasiadce.
Słów kilka może jeszcze o, o zestawach. Ja tak krótko bardzo. Od pojedynczych kuleczek szesnaście milimetrów po pojedyncze dwudziestki, po bałwanki dwadzieścia szesnaście, po sam nawet orzech tygrysi, nie? Sypanie to jest dosłownie dwie garście kulek z cztery łyżki takie poczciwe peletu, który szybko się rozpuści. Łyżka orzecha i tyle. Teraz Przemek, może jeszcze kilka słów u ciebie.
No. Ja też tak samo mam wiaderko zanęty, maksymalnie sześć kilo, kulek pomieszanych z, z orzechem i to mi, myślę, starcza. Połow, dopiero połowę zużyłem na półmetku, więc myślę, że to mi starczy, także sypię niewiele, a zestawy no to Jeden przesadziłem na pewno, bo mam dwie kulki dwudziestki czwórki.
Ale warto zaryzykować czasem przy tylu kijach, nie?
Ale to już ponad dwie doby leży i mam nadzieję, że to swoje wyleży, bo kiedyś, kiedyś miałem takie branie właśnie, że zostawiłem gruby zestaw na długo i, i tuż godzinę przed, przed, przed zwijaniem było branie i naprawdę, naprawdę ładnego karpia. Drugi zestaw taki bardziej finezyjny, bo mam trzy dumbbellsiki malutkie, finezyjne trzy, no ale, ale, ale malutkie. No i trzeci zestaw to mam Ronnie Riga.
Czyli z zestawów, zobacz, mamy wszystko.
Wszystko. I naprawdę, i naprawdę jak się tutaj stanie, to, to, to pół wody jest obstawione.
Od, od finezyjnych po grube, nie?
Jak, jak naprawdę, jeżeli karp będzie przepływał tędy, no nie ma opcji, że on się nie natknie na, na zestaw, no.
Tak. Gdzieś któryś zestaw musi zadziałać, nie?
Musi, naprawdę, no bo to, tak jak się patrzy, cała woda.
No dobra, kochani, jak słychać na pewno się rozpadało.
Pogoda, pogoda nie rozpieszcza.
Jamajka dawno nie padało, bardzo się cieszymy.
Tak, tak, tak.
Kochani, my co? Jakiegoś może zaraz sobie drinka popołudniowego zrobimy,
Żeby znieść tą pogodę.
żeby znieść tą pogodę i jak skończy, skończy lać, po prostu zabierzemy się za wywózkę, bo Przemek dzisiaj trzy zestawy przewozisz, nie?
Tak, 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 tak.
Ja przewożę dzisiaj dwa, bo gdzieś tam trzymam zestawy po dwie doby.
No nie, no dla mnie już tam dwie, do, dwie i pół doby teraz leci, już, już, już więcej nie trzymam. Także.
Jak tam, wodzu?
Ryby nie biorą.
Śniadanko.
To trzeba zrobić coś dobrego do jedzonka, no.
Ale co, nie poddajemy się, dwie nocki jeszcze, nie? Przemo przed nami.
Tak. A w takich warunkach na zasiadce jedzenie smakuje sto razy lepiej, także. Ale o, można szyneczkę dodaję, proszę.
No, stołówa jak ta lala, nie? W ogóle zobaczcie dzisiaj, jak się ładnie tu zrobiło. Jest naprawdę świetna pogoda. Swoją drogą zaraz ruszamy. Podziałać, nie?
Z echosondą na razie ja idę. Szukać pewniaczka.
No niestety szwałk, kurczę, tak niemiłosiernie kopie tyłek. Nie wiem, co mam powiedzieć. Po tylu dniach nawet nie będę ukrywał, że jestem jakimś mega optymistą, że coś tu się jeszcze ciekawego wydarzy. Powiem inaczej, chciałbym się mile zaskoczyć. Idę na czwórkę tutaj do Przemka, zobaczyć, co robi. Będzie przenosił kije na piątkę, ma jeszcze inną wizję. Na ostatnią dobę chcę trochę pozmieniać.
Uff. Próbowaliśmy wszystkiego, do tej pory nic się nie dzieje. Dzisiaj na przykład tylko dwa zestawy przewożę, bo też nie widzę sensu w przewożeniu pozostałych, bo to leży naprawdę dobrze. I wiem, że tam już nic, nic innego po prostu nie wymyślę. Ok, tu będziemy łowili na skraju ziela. Zestaw z P V A, przysypiemy też trochę orzeszkiem. A najpierw położymy sam zestaw, żeby mieć już miejsce odniesienia. O. Pojedynczy pop-up tutaj na skraju ziela. O. Zestawik niech sobie leży. Teraz sypniemy to troszkę orzeszkiem. I dosłownie tam parę kulek. Dobra, jesteśmy troszeczkę dalej od górki Rusaka. Troszeczkę kombinujemy. Tutaj na przykład będę łowił totalnie na uboczu. Tu zasypię sporą ilością orzeszka. W postaci takich trzech niewielkich łyżek. Także tego poszło naprawdę, naprawdę niedużo. Dam z garść kulek dosłownie. No jeszcze ze cztery. O. I tyle. Kładziemy P V A. Troszeczkę dalej od tego wszystkiego. Tu jest, jak widać, habojka. O. Położymy to troszkę dalej. No to wam powiem, jest niespodzianka. <laughs> Przemek mówi dobrze. Dlaczego dopiero teraz, kiedy tak naprawdę my jesteśmy po porannej kawie, śniadanku i zwyczajnie jedyne co nam w głowach to po prostu spakować tygodniowy mandżur i jechać do domu. Na sam koniec, z miejsca, w którym wczoraj wziął, no taki z dwa i pół kilo Przemo, nie leszczyk? Dzisiaj melduje się naprawdę nieduży karp, ale powiem wam szczerze, cieszy jak milion dolarów.
Leszczyk, chłopie, wczoraj to by się na żadną patelnię nie zmieścił.
No, trzeba było patelnię X X L zamawiać. I dzisiaj z tego samego miejsca na kulkę muszla. Wiem, że to nie wyczyn, panowie. Ale uwierzcie mi, jak każdy z was by siedział tydzień o blanku i nagle, i nagle miał rybkę, to cieszy, bez względu już wtedy na, na wagę. Oh. Daj Boże, cztery kilo. cztery, cztery i pół.
Ale po tygodniu bez brań pięknie jest nie przyblankować. Ah, petarda. Siemanko moi drodzy, więc już w końcu wszystko spakowane. Niestety, to co dobre zdecydowanie za szybko się kończy. To był tydzień nad wodą, jeden z tych bardzo ciężkich. Bo jak się fajnie zaczęło wszystko na początku, już bach, mamy strzał. Tak później kilka dni niestety. Ciszy. Pracowaliśmy z Przemkiem. Przemek już wcześniej musiał pojechać, bo mieszka w Warszawie i chciał się wbić, zanim będą duże korki. Kurczę, każdy z nas włożył sto procent pracy w tą zasiadkę. Kochani, naprawdę nie poddawaliśmy się, walczyliśmy, szukaliśmy miejsc. Wczoraj fajnie, bo zagrało jedno miejsce totalnie na środku wody, na głębokości pięć i osiem metra. I uwaga, z niego pojawił się leszcz. I myślę, kurczę, może dobry prognostyk, coś ruszyło. Tego miejsca nie zaznaczałem na, na żadnych, żadnymi tyczkami i tak dalej, czego później żałowałem, bo gdy przewoziłem zestaw po leszczu, musiałem się troszeczkę napływać i sugerowałem się łukami, które rysuje mi sonda. Tam położyłem zestaw, kuleczka muszla i wielu może powiedzieć, ale to przecież nie był duży karp. Kochani, nie był duży. Ale taki musi mnie na chwilę obecną satysfakcjonować. Bardzo się cieszę, bo <laughs> zacząłem zasiadkę karpiem i karpiem skończyłem zasiadkę bardzo ciężką. Ale ta woda mnie od siebie nie odpycha. Teraz było ciężko, może następnym razem będzie e, jeszcze lepiej. Kochani, przede wszystkim, jak zawsze wspominam, warto wierzyć do końca. Tutaj na sam koniec jeszcze z uśmiechem na twarzy mogę żegnać szwałk, bo jeszcze złowiłem karpia, także się mega cieszę. Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam na kolejne. Siemanko!